Dzień dobry, moi drodzy. Witajcie cieplutko. Zaczynamy dzionek z kawką, takim e, nieogarnięciu. Oczywiście wiecie, włosy, makijaż, ogólnie już jestem ubrana. Tadam! Więc co, zanim pójdziemy do łazienki, wstawię sobie wodę i zrobię sobie kawusię. A potem e, przyjdzie pora na dalszego vloga, także zapraszam, napijmy się kawki albo zróbmy sobie kawkę. Cóż za piękny będzie dzień, moi drodzy. Także do zobaczenia, do później. Tak.
No i hej, jestem z powrotem. A przy okazji coś ze sobą wzięłam, moi drodzy, coś ze sobą mam. Kto lubi ładnie pachnieć, kto lubi testować nowe perfumy, a kto chce dostać promocję minus trzydzieści procent? Hmm? No właśnie, pewnie wszyscy. Więc na stronie Made in Lab macie wakacyjną promocję minus trzydzieści procent na perfumy, czyli zamiast z pięćdziesięciu złotych zapłacicie trzydzieści pięć około złotych za sto mililitrowy flakonik perfumu. Wydaje mi się, że to fajna opcja, coś przetestowania czegoś nowego. E, no i ja tutaj mam pudełeczko z perfumami. Żeby coś przetestować, wybrałam sobie nowe zapachy. Jak wiecie, ja już współpracowałam z Made in Lab, e, perfumy ich mam, dlatego to jest dla mnie czysta przyjemność zaprezentowanie Wam tutaj tych oto zapachów, nowych zapachów, bo ja wybrałam sobie, e, nowe zapachy i od razu dodam, że wszystkie linki, e, link do sklepu znajdziecie oczywiście gdzie? W opisie. A oprócz tego na sam koniec mam dla Was taką małą niespodziankę ode mnie dla Was. Ale teraz może zacznijmy do pokazywania tak na biegu, na biegu, bo tam inne obowiązki domowe mnie czekają i ta paka, która też przyszła i zaraz Wam ją pokażę. Także proszę bardzo, zapraszam do unboxingu. Spójrzcie, jak to jest pięknie wszystko zapakowane, po prostu nie ma szans, żeby tutaj coś przyszło nam uszkodzonego. Ja już pozbyłam się tych wszystkich folijek z flakoników, żeby tutaj nie trzeszczeć, bo, bo potem wiecie co, no to tak nieprzyjemnie się ogląda, jak tutaj coś Wam trzeszczy, tak? Tak więc wezmę troszeczkę tego sianka, odsunę na bok i zaraz będziemy wąchać, ale ja już czuję mm, przyjemny zapach. No więc mamy tu perfumy inspirowane, yy, i wszystkie te wody perfumowane mają sto mililitrów, więc na długo mi starczy, na długo. Dobra, zaczynamy może od góry. Pierwszą buteleczką mam tutaj zapach, y, cytrusowy. Tutaj jak widzicie są oznaczone perfumy E, jaki to jest nuta zapachów, czyli mamy tutaj owoce, jakieś kwiaty i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj mam cytrynkę, czyli wiadomo, zapach taki bardziej orzeźwiający, um, owocowy, cytrusowy, cytrusowy, tak, cytrusowy, dobra. I tutaj mam pierwszy numerek sto dwadzieścia dwa, Escada Sorbet Rose. Są one inspirowane tym zapachem. Butelki bardzo ładne, proste, kwadratowe. No tak jak widzicie, śliczne, zwykłe, bez żadnych tam e, udziwnień, chociaż te, te dziwne też są ładne, ale wiecie, prostota jest piękna. I one pachną, już Wam mówię, troszeczkę psiknę, mam nadzieję, że zapachy mi się nie pozmieszają, ale oh, będziemy wąchać. Pachną cudownie i są to perfumy o, o nucie owoców wodnych. Co ciekawe, numer ten właśnie sto dwadzieścia dwa miałam dwa razy w koszyku, dwa razy go dodałam, bo te wszystkie nuty, bo tam jest nuta od serca, od głowy i bazy, tak mnie zaciekawiły, że aż dwa razy wsadziłam do koszyka. Ten zapach jest po prostu cudowny i tutaj tak szybko wam powiem, te nuty od głowy, czyli tutaj w tym flakoniku znajduje się zapach arbuza, mandarynki, truskawki, marakui. Bardzo ładne. Bardzo ładne. sto dwadzieścia dwa. Tak myślałam, że te zapachy będą strzałem w dziesiątkę. Są to takie lekko słodkie, ale nie takie ciężkie. Ja to ogólnie nie lubię za bardzo ciężkich zapachów. Lubię nawet przez całą, wiadomo, w okresie letnim takich lekkich używać. Takich lekko słodkich, ale w zimowym również nie mam czegoś takiego, że na zimę wybieram takie mocne, ciężkie zapachy, bo jednak one na mnie nie, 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 no nie. Dobra, idziemy dalej, żeby tu nie przedłużać. Kolejny zapach mam tutaj o numerku sto dwadzieścia siedem, bo widzicie, tutaj wszystkie flakoniki mają numerki. Otwieramy i wąchamy i pachną oczywiście. Taki trochę zapach bardziej na jakieś wieczorne wyjścia, coś takiego. I ja tutaj mam taką ściągawkę, bo ja bym nie pamiętała wszystkich, jakie mają nuty w sobie, ale ten kwiatowy ma z głowy gruszka, kwiat, pomarańcza, bergamotka, serce, fasola tonka, nie wiem jak to pachnie, tuberoza, o, a bazy piżmo, wanilia, goździk, paczuli, ale bardzo ładnie pachnie. No taki, taki powiem Wam, że ten zapach, no faktycznie taki bym go wybrała na jakieś takie wyjście mm, wieczorne, no. No mówię Wam, do końca sierpnia jest jeszcze promka, więc fajnie skorzystać. Zapłacicie zawsze mniej, a fajnie też coś przetestować nowego. I ja tutaj mam kolejny orientalny zapach o numerku sto dwadzieścia sześć, czyli tam było sto dwadzieścia siedem, tutaj sto dwadzieścia sześć, idziemy po kolei. I ten z kolei pachnie, już Wam mówię jak. Delikatny, poczekajcie, muszę jeszcze raz psiknąć, bo już mi się zmieszały wszystkie zapachy. Cudowne, teraz tutaj cudownie będzie pachnieć, jak ktoś przyjdzie do mieszkania, to och, jaki masz piękny zapach. Różny, a inspirowany perfumami Lanvin, bardzo delikatne Perfumy naprawdę bardzo ładne. Będę ich na pewno używać. Poczekajcie, włożę sobie tutaj je i zobaczymy kolejne. Tutaj mamy cytrusowe, czyli ja się skupiłam na owocach i na kwiatach, na takich zapachach. Nie brałam sobie tam jeszcze innych, bo wiadomo, że oni mają no różne. Są też i perfumetki, fajnie wybrać sobie mm, nawet takie, wiecie, zapachy i ciężkie, lżejsze. Teraz jest dużo promocji, no i dużo nowości. Kolejny zapach cytrusowy, owocowy, sześćdziesiąt osiem numerek, który pachnie, też mają takie, wiecie co, unisex, czyli dla mężczyzny i dla y, kobiety. Jedno psiknięcie i teraz pora powąchać, ale już nie muszę wąchać, bo już czuję ten zapach. No jak nigdy wszystkie perfumy są strzałem w dziesiątkę, ale te coś mi przypominają chyba jakąś inspirację tych perfum, już coś podobnego mam, bo coś czuję takiego znajomego, co ostatnio używałam. No oczywiście Yves Saint Laurent, jak ja mogłam nie powiedzieć tego od razu, ten zapach, no, od razu mi się skojarzył, no bo przecież to jest znany mój zapach, bardzo ładny, już nawet nie muszę mówić, jak one pachną, wiadomo jak pachnie, prawda? Inspiracja naprawdę mega, sześćdziesiąt osiem, gdyby chciał ktoś sobie właśnie taki zakupić. I ostatnią, y, ostatnim flakonikiem o zapachu nut kwiatowych, numerek pięćdziesiąt cztery. Śmieszne, że są tutaj takie, wiecie co, kwiatuszki, jakieś takie owocki. Widzicie, przez to taka mała od razu podpowiedź, o jakich, y, jakiego zapachu możemy się spodziewać. Teraz pora na zapach ten. Otwieram, zaraz te wszystkie pudełka powyrzucam i poustawiam sobie tak flakoniki, żeby z nich korzystać. I może poczekajmy chwilę, aż ja tutaj złapię jakiś inny zapach. I dobra, nie ma co czekać, psikamy i zobaczymy, jak pachną. O, teraz poleciało. Nikola ładnie pachnie. O, jak ładnie. Pachnie tu ładnie? Taka mieszanka wybuchowa, zapachowa, nie? Bo Nikola tutaj z tyłu siedzi o, i, i, i patrzy się na mnie i wącha te zapachy. Styl orientalno-waniliowy, takie mega kobiece, no jakieś takie też wyjątkowe nocne wyjście. E, no one są, nie są ciężkie, są takie delikatne, ładnie się utrzymujące. No wiecie, no po prostu musicie skorzystać z tej promki i sobie zakupić chociaż jeden do przetestowania. Fajnie, fajnie. Fajnie to jest złe słowo. Długo się utrzymują, bo ja już y, miałam do czynienia, mam do czynienia z tymi perfumami, bo ja jeszcze tych swoich wszystkich flakoników nie wykorzystałam, bo ich było sporo. Y, no i długo się utrzymują. Powiem Wam, co nawet niektóre zapachy, co pamiętam, to nawet po wypraniu ten zapach jeszcze w tych tkaninach był.
No, ja tam nigdy nie oszczędzałam perfum, to może też dlatego, ale to też dobry plus i znak, że one tak długo się utrzymują. I to tyle, jeśli chodzi o e, Made in Lab. Wszystko Wam przekazałam, pokazałam perfumy, teraz idę sobie powyciągać i poukładać. A teraz mam dla Was niespodziankę. Jedne z tych perfum zostaną dorzucone do rozdania, które szykuję dla Was. Także będzie ktoś miał okazję sobie powąchać, przetestować, yy, poużywać któryś z tych perfum, jeszcze dokładnie nie wiem, które. Jeśli macie ochotę na któryś, to piszcie po prostu mi numerek. Zerknijcie sobie na stronę Made in Lab, tak jak macie link w opisie i możecie sobie popatrzeć na te wszystkie perfumy. Setka to naprawdę duża pojemność, duży perfum, na bardzo długo nam starczy, nawet na miłośników używania dużej ilości perfum, czyli tak jak dla mnie, jak się psikam, to ja nie oszczędzam, bo ja lubię czuć, jak pachnę i lubię, lubię po prostu, dobra, dużo <laughs> używać perfum, ale to też nie są takie zapachy, że wiecie, ja się wypsikam bardzo dużo i aż za bardzo mocno. One są takie subtelne, delikatne, że no nie. Więc bardzo fajnie, że ja mam kolejne nowości, nowości zapachowe. Na jej stronie są również nowości, właśnie nowości, bestsellery, więc tutaj u mnie też są nowości od nich i bestsellery, ale musicie szybko sobie zachodzić tam, zachodzić, zerkać do nich, bo ja widzę, że wszystko szybko się wyprzedaje, tak jak miałam w koszyku dodany inny zapach, no to za chwilę sobie weszłam, żeby jednak poglądać resztę. Nie miałam tak czasu, żeby jednego dnia wszystko zrobić, wiecie, jak to jest z małym babyskiem. I ja wchodzę, patrzę, już jest sprzedany mój zapach, więc no nie, no trzeba naprawdę szybko <laughs> reagować. No a korzystając, że jest minus trzydzieści procent, tak jak mówiłam wcześniej. E, dobra, więc ja to wszystko chowam. Jeśli chcecie któryś z tych numerków, to tylko nie sto dwadzieścia, nie, sto dwadzieścia dwa to naprawdę Wam nie dam. Nie, tego, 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 tego nie, naprawdę. Ja go jeszcze się wcześniej nie wąchałam, ale te, on, on, on nie jest do, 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 dla, do oddania, przepraszam. Bardzo możecie, po, mogę Was um, poczęstować sto dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia siedem, sześćdziesiąt osiem, ale sto dwadzieścia dwa zostaje tylko i wyłącznie dla mnie. Ja, ja się nim nie dzielę, naprawdę. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak on pachnie, to sobie zamówcie sobie, a który z tych numerek na pewno wyląduje w rozdaniu dla Was. I to taki mały, taka mała perełka ode mnie dla Was. A ja idę, moi drodzy, co zrobić? Obowiązki domowe mnie teraz y, czekają, więc już koniec takich ładnych y, ujęć perfum, ładnie tak mówiących, mówiąc i tak zachwalając. Teraz trzeba zabrać się do roboty, ale co? Zróbmy sobie drugą kawusię. Ale pięknie pachnę te wszystkie teraz perfumy w połączeniu z tymi perfumami, których używałam dzisiaj rano. No pięknie pachną, mogłam się psikać tutaj w ogóle, wiecie co? Tu się mogłam psikać, a nie tak w powietrzu.
Coraz więcej suchych listków, czyli no jesień za rogiem. I brak słońca. Szkoda. Nożyk. Kawka rozlana. Kawka, ale jest. Dobra, nie marnujmy czasu i pokazujmy pakę. Znaczy, ja pokazuję Wam. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi i że jesteście ze mną do tego momentu. Ale tu pięknie pachnie, powiem Wam. Pięknie, a raczej mm, moje tu ubrania wszystkie pięknie pachną. E, włożyłam sobie kurtkę, bo wcześniej jakoś było mi chłodno, ale powiem Wam, że na dworzu się zrobiło duszno. Więc tak, młody wstaje i idziemy do sklepu po chleb. I co? Czekajcie, co jest w tym garnku białym? A, naszkrobam sobie fasolkę na obiad. Dobra, mniejsza o to. Pozbyłam się wszystkiego. Czekam teraz tylko na Wasze wiadomości, który numerek chcecie. Czy chcecie na chybił trafił prócz tamtego. Dobra, a teraz przyszła do mnie paczka ze transmisji nowego, odkrytego od przeze mnie butiku. Dlatego może napijmy się kawy i będę kończyć, bo tak naprawdę ja mam tutaj coś, ja chyba w kolejnym vlogu pokazywałam. Ja już nie wiem, bo mam jeszcze dwa i nie wiem, jaka kolejność będzie. Znaczy się mniej więcej wiem, już sama nie wiem. Nie wiem, wiem i nie wiem, ale pokażę Wam, co tutaj czeka na Was, więc niedługo śledźcie, bądźcie ze mną na bieżąco. Dzień dobry, nowe osoby. Miło mi Was tutaj gościć. Cieszę się, że jesteście ze mną. A może za blisko już jestem, z daleka jest troszeczkę lepiej, ale tutaj, jeśli lubicie haule ze Sinsaya, to tam stoi karton do otworzenia, jest jeszcze nieotwarty, nówka sztuka, ja go otwieram. Może dzisiaj jeszcze nagram, nie wiem, zobaczymy, tu jest torba Oskara. No jak jadę z nim gdzieś samochodem, to wiadomo, trzeba mieć zapas różnych <laughs> rzeczy na przemianę i tak dalej, na przebranie. A tam jest paczucha Sinsaya i jest w kartonie. Co zauważyłam, że Sinsay pakuje w kartony tylko jeśli coś jest szklanego. Znaczy może nie tylko, ale najczęściej, więc jak myślicie, czy coś tam szklanego jest?
I tam jest seria, czy tam jest trochę jesieni? Chyba jesieni ciut jest, chyba jest ciut jesieni, ale jest też coś z serii kuchennej, domowej, takiej wiecie, troszeczkę mniej dzieci, bo tak to były wszystko dla dzieci, więc trochę tego innego jest. Ja tutaj gadam, paczkę trzymam. Znowu będzie tasiemiec, jak ostatnio tasiemiec. Ale widziałam, że Wy lubicie te moje hole. No i jak weszłam, to zamówiłam. Niestety moja dynia, która mi się tak strasznie podobała, a była przezroczysta dynia. Ja już miałam wizję, gdzie ona będzie stała. Wchodzę na drugi dzień, żeby ją kupić, patrzę, jest wykupiona i został po niej tylko ślad w mojej głowie. Mm. Więc następnym razem od razu kupować trzeba. Od razu kupować trzeba. Mam nadzieję, że jak najszybciej mi się uda ten haul dla Was tutaj nagrać. No i strasznie mnie korci, żeby się przejechać do mm, sklepu, w którym jest wszystko. Można dużo kasy zostawić yy, i, i jest nic tam niepotrzebne. A jest to sklep jaki? Teddy, jeszcze Chińczyk czeka do przeglądu tam też. Tam się muszę przejść do tego chińskiego sklepu, bo wiecie co, ja ostatnio szukałam rondelka do mleka dla małego i nie mogę nigdzie trafić. Tak samo jak yy, rondelka, a mam rondelek, ale z dzióbkiem, że mogę od razu z rondelka przelać do butelki, a tak to bez dzióbka to się wszystko mi rozlewa i marnuje się. E, marnuje się, no tak, no tak, no taka prawda. E, nalewam na razie taką zwykłą łyżką wazową i szukam łyżki wazowej z tym dzióbkiem też, bo są takie łyżki do sosów, naleśników. Ja też nigdzie nie mogę trafić i podejrzewam, że tam trafię tak samo jak nowej butelki na olej z dzióbkiem, którą moja mama tak pochwaliła i powiedziała, że też taką chce i ktoś jeszcze pochwalił. I potem mój Oskar wziął, dwóch zbił. Jeśli ktoś o tym nie wie, to proszę przejrzyjcie sobie do tyłu i obejrzyjcie sobie. Dobra, mniejsza o to, szykuje nam się impreza. Już pomijając, że szykuje nam się wyjście dwudniowe, to szykuje się nam impreza taka rodzinna, bardzo w rodzinnym gronie impreza, no, uroczystość. Moja, moja mama ma urodziny, tylko jak wy to widzicie, a nie, wy to zobaczycie jutro. Tak, więc okej. Okay. No to tak, i ona ma urodziny i tutaj jest coś dla niej. Oprócz tego muszę jechać do galerii, wymienić prezent dla mojego męża, który kupiłam w złym rozmiarze. Mm, mm. A nic nie będę kupować, nie. Ja pojadę tylko za dwadzieścia złotych ze sobą wezmę. dwadzieścia złotych, żeby kupić czekoladę do prezentu dla mojej mamy i nic więcej nie kupię sobie. Tak, dobra. Więc tutaj mam nowości inne, ale czy zrobimy mierzymy, bo tu przydałoby się zrobić mierzymy. E, nie wiem, jak, jak napiszecie, sami decydujcie. Tutaj są rzeczy, nie wszystko będę pokazywać. Tutaj co dla mojej mamy jest. Jest rzecz szalona, jakoś mnie natchnęło, ale może zacznijmy pokazywanie to, nie? Dużo trzeszczącego czegoś, folii.
Kurde. Mam nadzieję, że fajna jakość tych rzeczy będzie. Dobra. Więc tak. Ojej, poczekajcie, ja muszę to jakoś wyjąć. Dobra, widzicie. Nie wiem, jakąś mam fazę, albo ja wszędzie widzę ten welur, albo on jest mega hiper yy, modny i hiper wszędzie widzę różowy, więc i hiper i ja wymyśliłam, szukałam. Te dresy Barbie z y, Pepco były, no ale niestety ja jak pojechałam, to już nic nie było, nawet w zapachu. Jakie to mięciutkie. Dres, nie dres. Zobaczymy, jak to rozmiarówka, bo mówili, że brać mniejszą. To już jest trochę dresu, trochę nie dresu. Mamy, mamy welur, zobaczcie, jaki on jest miękki, jak ja lubię w dotyku welur. Eee, z takimi odkrytymi ramionami. No i to jest trochę dres, nie dres, bo takie wdzianko bym powiedziała. Mamy tu perełki. Jakie to jest miłe. Szkoda, że wy tego dotknąć nie możecie. Tak samo jak nie możecie powąchać. Mamy taką bluzkę. Bluzę, bardziej taką bluzę, bo zobaczcie, wy-, wykończoną taką ściągaczem. I perełki. Ładne. No i spodnie. A ja myślałam, że to są leginsy, bo oni jak pokazywali na tej transmisji, to powiem Wam, że jakoś tak, tak i tak niekoniecznie było widać te wszystkie elementy, więc... No ale dobra. Yy, teraz tutaj widzę, że spodnie to są takie typowo dresowe spodnie. Tam myślałam, że to są leginsy. Mamy gumę, mamy kieszenie, mamy ściągacz, nie na picu. Mamy perełki. No i ja myślałam, że nogawka to zwykły legins, a one mają ściągacze. I to jest rozciągliwe, no. Dobra, super. Bardzo ładne. Cukierkowo-różowe. Hmm, nie dla wszystkich, bo nie wszyscy lubią. Różne kolory oczywiście były. No, mi się spodobał różowy, dlatego sobie osobiście wzięłam różowy. Jeśli będziecie chcieli, to zrobimy, mierzymy w jakimś vlogu. Dobra, idziemy dalej. Jestem ciekawa rzeczy, to jest dla mojej mamy. To jest dla mojej mamuni. I to jest dla mojej... O, jakie to fajne jest. Kurna, to sama bym sobie wzięła. Bo jakie to ładne. Mm, dobra. Więc odkładam. Zawsze taki... O, jak to ładnie świeci, bo to są usta takie. W takich cyr-, cyr-, cyrkoniach, takich jakby... To są usta z cyrkoniami, nie będę wam pokazywać już, dobra. O, może ogląda, a może nic nie będę mówić, bo może ogląda, nigdy nie wiadomo. A jak nie... A właśnie, jak nie ona, to, jak nie ona, to Hania. Cześć Haniu, pozdrawiam Cię. Ona często ogląda, więc Haniu, nic nie mów, dobrze? No, dobra, idziemy dalej. Dalej mam tutaj transmisję robili przez trzy dni. A spodnie welurowe kolejne. Uff, i na koniec była transmisja wyprzedażowa. Szkoda, że ja przegapiłam tą ostatnią transmisję, bo wtedy bym dużo zaoszczędziła. No, ale dobra, mniejsza o to. Mamy tutaj kolejne spodnie welurowe, dresowe, czarne, tym razem z bardzo wysoką gumą. I ja już do tego widzę jakąś krótszą bluzkę. Tak jak tą. Zobaczcie, pamiętacie tą bluzkę? Czekajcie, o.
No takie z wys-, wyższym stanem spodenki dresowe. No i ta bluzka z takim wiązaniem z ciucha. Mega, mega fajna. Właśnie takie wyższe, z krótszym tutaj rękawkiem, fajna. I do tego właśnie widzę, też mamy tutaj kieszenie, bardzo takie wą-, mała dziurka, <laughs> ale jest kieszeń. Z tyłu mamy, to jest przód, tył, to jest chyba przód. Ze ściągaczami, wiązy czarne klasyczne. O, nogawki też mają taką gumę. Mm. No te pamiętam były mega tanie, to były chyba na wyprzedaży dwadzieścia pięć złotych i nikt za bardzo nie chciał ich. Ja mówię, nie, na pe-, na pewno są fajne. Ona mówi, no są fajne dziewczyny, będziecie żałować. No i to jest jakaś naszywka, to pewnie z przodu, bo tu z tyłu bez żadnych sznurków, bez niczego. Tak, bo tutaj jest kieszeń ładna. Welur jest ciepły. No. I tutaj mamy coś. Dobra, ale mamy sukienkę, która tak mignęli tą sukienką, że ja nie napisałam, że chcę, mimo że dobrze jej się nie przyjrzałam, więc jestem jej bardzo ciekawa. Taka ciężka ta sukienka. Czekajcie. Jaki to jest rozmiar? O kurde! trzydzieści dziewięć to co to jest? Co to są za numerki? sześć? A nie, nie, to nie jest rozmiar. Mam nadzieję, że to nie będzie za duże. Bo ja nawet nie wiem, jaki to był rozmiar. Tak mignęli. A ja szybko napisałam, że chcę. Już później nie chciałam, wiecie, mówię, najwyżej komuś to oddam. Nie ma tu rozmiaru. Czarna sukienka. Ładna. Ładnie się mienią. Ale no będę musiała to przymierzyć. Ale taka luźniejsza w sumie też okej, co nie? Na to kurtka jeansowa. Można zjeść w niej dużo. <laughs> Bardzo ładna. Dobra, i to wszystko jeśli chodzi. Czekajcie, ten dres. To ja wszystko dla siebie, bo tam mam jeszcze jedną paczkę. To jest chyba wszystko dla mnie. Mhm. Ale zobaczcie, jak to wygląda sama. Najpierw. Tak, to jest mój dres, moi drodzy. Kolejną rzeczą czarny dres, różne kolory. Ja sobie wybrałam czarny z rozpinaną e, bluzą, z taką literką A, z kapturem. To jest taki cieńszy materiał, były grubsze, ale ja nie chciałam takiego mega grubego. A, jakaś nitka. I spodnie czarne ze ściągaczami. Też są literką. Fajne. Rozmiar S, cienkie. No tutaj to właśnie taka literka jest, bo zas-, o, jakie to jest śmieszne, takie, że możemy tam rękę włożyć i myślę, że spokojnie można byłoby to odpruć, gdyby komuś to przeszkadzało, bo to jest tak przyszyte, mm, nie no, jest przyszyte. No dobra, coś tu się dzieje, tak jak ja zawsze biorę jakieś takie gładkie, tak tutaj coś się dzieje, więc to wszystko. To wszystko, już więcej nic nie pakuję, nic nie zamawiam, nic nie pokazuję. Dajcie znać, czy u mnie jest dużo hauli jakoś ostatnio, ale wiem, że to takie przejściowe teraz jest, a potem nagle będzie długa, długa cisza. Właśnie, powracając do tematu ki, nie kik, Teddy, no to Mam zamiar tam się wybrać i mm, pohasać trochę po tych półkach, zrobić Wam mini przegląd, chociaż wiem, że są już na kanałach, no ale też nie wszystkie osoby oglądają wszystkie inne kanały, także mm, jak nie zobaczyliście tego u kogoś, zobaczycie to u mnie. A mi się zrobiło gorąco, więc ja się już rozbieram. No naprawdę mi się ciepło zrobiło i będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną swój czas. Bardzo się cieszę, że są nowe osoby i jeśli nowe osoby mają jakieś mm, propozycje filmów, to piszcie koniecznie i do usłyszenia, do zobaczenia, a ja przymierzam. Jeśli chcecie mierzymy, to zrobimy w jakimś innym odcinku. Na pewno nie w najbliższych trzech, bo ono już mam nagrane, tylko czekają do zmontowania w kolejnym jakimś tam. E, może z Sinsayem, nie wiem, zobaczymy. Ja chyba otworzę to i zobaczę, co tam jest, bo no nie może to tak tutaj ustać. I będzie kolejny tasiemiec, tasiemiec. Jeśli chcecie jakąś pogadankę, to mm, piszcie, ale to chyba może właśnie na Instagramie mam jakieś tam pytania konkretne, wstawicie mi jakieś okienko, Wam wstawię lovkami mój Instagram. W opisie oczywiście macie wszystkie kontakty do mnie, jeśli ktoś ma ochotę. Eee, no i zobaczymy. Może jakąś pogadankę bym sobie nagrała taką dłuższą. No, chociaż jeśli ktoś mnie nie zna, no to mm, ja lubię mówić dużo, mówić tutaj u mnie na kanale, więc rozłączam się, bo jeszcze bym mogła dużo, długo mówić, a godzina jest już w pół do, wiecie której? czternastej. Młody wstaje i idziemy do sklepu, bo muszę kupić pieczywko i odebrać y, paczkę z paczkomatu. Tak, zamówiłam sobie. <laughs> Spokojnie, film z Vinted będzie. Zbieram paczki, no bo nie zamawiam tego codziennie, no akurat tak wyszło. Czekam na jeszcze jedne spodnie i zrobimy sobie takie, taki film, jak mówiłam wam wcześniej. Um, no. A w ogóle, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, proszę mi napisać perfumy, które byście chcieli, numerek perfum, których jesteście ciekawi. Tak jak mówiłam wcześniej, zajrzyjcie sobie na ich stronę i tam dobry, tam jest taki opis długi, że gdybym ja to miała Wam czytać, to chyba bym za sto lat to czytała, yy, więc no bez sensu, tylko tak Wam powiedziałam w skrócie, mini, w skrócie, mam nadzieję, mini w skrócie, tak jak na mnie, czekajcie, bo mi się palec przykleił do tego. Yy, no, piszcie numerek perfum, będę wiedziała, że jesteście ze mną dotąd, do tej chwili, do tego momentu. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać w jak najbliższym czasie, pod koniec września pewnie, <laughs> nie no, wcześniej, jakieś rozdanko dla Was. Dla Was, ode mnie dla Was. I love you, że jesteście. Do zobaczenia. Może tak będę się teraz żegnać, co? Chcecie, że ja zawsze tak robiłam, nie? A teraz, jak nie zapomnę, będę robić tak. Czekajcie, tak, tak, tak. I love you, baby. Na, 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 na.